Ale taka, taka robota gościa, który lubi uciekać przed robotami.
To stałem mniej.
Myślałem, że Freddy zgubi agro, jak będę tak biegał dookoła arcade. Ale nie. To tak nie działa. Dobra, już tworzę lobby. Yy, dwuosobowe, tylko przyjaciele, pyk.
Czekaj, bo jesteśmy...
Travis z ten pan z depresją.
Yy, tak, o kurde.
Musisz chyba dołączyć do mojego serwera. Kurde, jakie to jest... O, dobra.
Ej, ustaw na noc trzecią.
Oh shit. Eee... No, poczekaj. Create. Dwóch.
A i teraz albo będzie Chica, albo Fl- Foxy.
No, trzecia. Z tego co widzę, to chyba Foxy właśnie.
Bo tak Freddy z pierwszej nocy się odpalił?
Bo właściwie tak zauważyłem, że Foxy był na tym. No nie?
A chyba ta Foxy będzie w trzeciej. Oj.
Wysłałem zaproszenie, akceptuj. Let's go.
Dobra, dawać mi Mariusza.
<laughs> Mariusz? Tak go nazwałeś? Mariusz?
Nie, po prostu chcę, chyba to zamiast Michaela to, to pisze Mariusz.
Nie, bo on nazywa się Todd. To jest Jay, to jest Amber, a tu jest Travis. Ty, ty grasz Toddem, a ci przetłumaczyło na Mariusza.
Ja mam po polsku. Ta.
<laughs> Uwielbiam to. Uwielbiam polskie tłumaczenie. Ja cię. Ale Todd to w ogóle nie łączy się z tym, bo Tadeusz się łączy z Toddem. A przynajmniej tak mi się wydaje. Ja cię kręcę.
I zobaczymy, jaki animatronik.
Roblox? Tak to jest, kiedy gra się w Robloxa. Z TheKapiQ.
I pobierać go z Microsofta.
O!
Ta, Foxy. O kurde.
Oj, to będzie zagrożenie biologiczne.
<laughs>
<laughs> Dokładnie, jak to ogląda poprzednie odcinki, będzie wiedział. To może być bardzo grube zagrożenie biologiczne, bo pewnie będziesz musiał szybko zamykać drzwi. Oj tak.
Bo na razie mój gameplay... O kurde, już ta kurtyna tak...
Third night here. Well, I just wanted to take a moment and say how grateful I am, and all of us here at Tony's for us.
Nie, na razie masz trzy.
Still kicking it. Being a security guard for this establishment, understand that, so we're here to extend our gratitude.
Ale trochę ta kurtyna szybciej się otwiera.
On the desk in front of you should be a bonus to collect for being such a good
O nie, Bonnie!
Idzie po twoje dupsko?
sport and facing up with all these obstacles I'm sure that you've faced.
Mniej więcej.
Now, there's an elephant in the room that we need to address. The animatronic.
Albo podejrzewam, że Foxy będzie mógł wchodzić do biura.
Countless moments and scares, but here's the important part. We can't let you discuss this with anybody else outside of this establishment. In fact, we're gonna actually present a legal document to you, and we need your signature. Now remember, and it's important to keep this in mind, that when you applied for this job, you gave away your location and information so we could contact you. I know many of you have families that live with you and siblings I'm
Na razie nic nie trzeba naprawiać.
Aha.
sure you love.
Ale już tu jestem.
So, if you decide to maybe trash this document, ignore the document, shred it, just think it doesn't exist, it would be a shame if something were to happen after your shift here.
Wiem, że coś się na pewno kiedyś popsuje.
Maybe the door was
Więc tak będzie.
To takie nawiązanie z, z F NAF Sister Location.
someone broke in. Those unfortunate events that sometimes happen to some unfortunate
No.
Kto wie, to wie.
people. Now, I don't want to leave you completely Your survival is actually our priority.
To wie, ten wie.
Like I have previously said, your safety is our number one concern.
Podejrzewam, że jeden animatronik będzie trzeba na niego patrzeć.
Fox animatronic, or as they used to call him, Foxy.
O?
He'll roam outside
Może właśnie Foxy, może trzeba go latarką jak w The Joy of Creation.
He'll maybe journey to your office, or I don't know, maybe go wherever the party is. But luckily for you, I had our technicians recently install a tool that you can use to make him return back to his cove.
You know.
You will be able to access this tool every time he exits from his cove. It should be located directly in front of his cove, and make sure to use it to your advantage.
W porządku tam?
That pretty much covers all of the new information that you need to know tonight.
Ta.
I hope to see you tomorrow, and I wish your family a good night's sleep.
Graffiti z napisem swag na ścianie.
Good luck.
Szanuję, szanuję. Hej, Chica. Co tam, kurczaku?
Chica jeszcze nie się nie odpaliła?
Nie, siedzi sobie na stoliku. No te kable jej dziwnie wiszą.
Bonnie. Bonnie, Bonnie idzie.
Do mnie?
Nie do mnie.
A, do biura. Będę.
Ale to jest trochę dziwne, że oni nie mogą wchodzić do biura.
A mi się wydaje, że mogą, tylko jak im zamkniesz drzwi albo cię nie zobaczą, bo mi się wydaje, że oni muszą cię zobaczyć. Wiesz?
O kurde.
Foxy'ego słychać.
Kurde, Bonnie będzie teraz często tutaj chodził. O nie, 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 nie. Marionetko, siedź tam.
Ciekawe, co Foxy robi. Przekonamy się na własnej skórze.
Fuck! Ja pierdolę.
Nawiązanie y, z... Miałem oko.
A, o kurde. To jest...
I to jest nawiązanie z...
Ja też nie dostałem wcześniej.
Nawiązanie z... Mm, FNAFa Security Breach.
Było tam coś takiego?
Nie, po prostu musiałeś Freddy'ego wtedy bronić.
A.
I podpalałeś Williama Aftona. Jako animatronika.
O tak, smażonko. Smażenie starego piernika.
Generator do naprawienia.
Ta. E, Security Breach był chyba najgorszym, najgorszą częścią gry, jaka była w całej serii. Bo przynajmniej może FNAF trzy nie był straszny, ale miał taki heavy lore, że oh my god. A to? To jest taki furry bait i obrzydliwa w ogóle jest taka, zgliczowana, bez sensu.
Musisz dwa generatory naprawić.
To D L C mam nadzieję, że będzie dobre. Bo jak nie i dalej będą takie głupie glitche, no to to jest bez sensu. Tak jakby odgrze-, odgrzewać kotleta, który i tak już był źle zrobiony.
Okej, okej, Foxy był.
Jak działa Foxy?
Yy, on biegnie, on wbiegł do biura. On wchodzi do biura.
I co?
I on biegnie. Musi się węd się schować albo musisz zamknąć drzwi. Naprawiłeś te generatory? O kurde, tlen jeszcze musisz naprawić.
O nie. Wszystko się spajlowało w jedno. Najważniejsze w sumie jest, żeby generatory chodziły. Bo
Freddy jest przy drzwiach. Fuck! Serio, Gordon!
Golden Freddy cię zabił?
Ta, nie wiedziałem, że Gordon nie będzie. A! Już chyba wiem, dlaczego musisz generatory naprawiać.
Bo Golden Freddy atakuje wtedy?
Tak. Życie, żyje i zaraz, no właśnie się zniknęło. A każdy ma po trzy?
Żyje. Teraz nie żyje. O, widzę Foxy'ego.
Kurde,
O nie. Freddy. Przejdź sobie.
musisz...
Muszę przejść do wentylacji. Proszę przejść.
A ty węd przez... Jak o... naprawiać... Y... Jak tam jesteś daleko, ty...
Nie, jestem tuż obok, ale Freddy tak samo.
Tak podejrzewam, że tak Golden Freddy działa. O, tlen już zaczyna.
Kurde, głupi Freddy, no nie mogę tam dojść! On tam kampi!
Kamperka Gaming.
Jak to jest chujowe, no i się uduszę.
Nie tylko...
Freddy powinien gdzieś indziej iść, no nie mogę wyjść! O, i chuj! Kurde. No to jest bez sensu. Jak ja mam tam wejść?
Nie wiem.
No, bez sens, kompletnie.
A ile masz żyć?
Dwa jeszcze.
A i... Ej, tak można kurde...
Przedostałem się. Nie! No stałem przy tym, jak ja mam tam zdążyć? To jest nie bez sensu kompletnie!
Musisz tam, jak jeżdżesz nie...
Ale ja tam byłem, resetowałem to już, no po prostu się nie da tam dojść.
Ja leżę se.
Nawet czasu na to nie ma, jak już wentylacja nie działa.
O, ale przeszliśmy.
A! W ten sposób wygraliśmy. No super, ale to jest kurde głupie strasznie. Jak to zrobić?
Nie wiem, ale...
Nie, naprawdę jedyną możliwą opcją, jaką widzę, to jest przynajmniej jaki, przynajmniej raz jakimś cudem zresetować wentylację, ale siedzieć przy generatorach, żeby czas leciał. I korzystać z tego, ile życie ma, ale to jest głupie bardzo.
O kurde, coś ja dostałem. Yy...
Contract Agreement
A, zero dolarów. Dawać mi hajs z YouTube'a.
sześćset trzydzieści jeden.
Ego, sześć.
Wiadomo, wiadomo. Więc trzymajcie się.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dream.